To tak jak obiecywałem, dzisiaj prezentacja monet, których dostałem od kolegi, a zarówno moja kolekcja monet P R L u. Zapraszam do oglądania. Pierwszą monetą, którą mam, jest pięć groszy z sześćdziesiątego drugiego. Mm, mm, mm. Następny jest pięć groszy z sześćdziesiątego trzeciego. Jest to typ mały, bo w czterdziestym dziewiątym tylko bito duże. siedemdziesiąty, siedemdziesiąty pierwszy i siedemdziesiąty drugi. Nie pokazuję przodu, bo są takie same. Albo stan gorszy. Następny jest dziesięć groszy z roku siedemdziesiątego drugiego. I są tu dziesięciogroszówki z siedemdziesiątego szóstego, siedem siedem, jak my to mówimy, dwie kosy. Następnie osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy i teraz dwadzieścia groszy, czterdziesty dziewiąty i na tej stronie jeszcze siedemdziesiąty szósty. Na tej stronie dwadzieścia groszy to siedem osiem i siedem dziewięć. A następnie pięćdziesiąt groszy. Są to typy siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty ósmy i siedemdziesiąty czwarty. Następnie trochę niechronologicznie, ale jest to złotówka typ mały. Dałem ją tu, ponieważ kieszonka w klaserze była mała i nie chciałem ją do tej dużej kieszonki wsadzać. I on tylko występuje w dwóch, dwóch rocznikach, czyli osiemdziesiąty dziewiąty i dziewięćdziesiąty. Przechodzimy teraz do złotówek zwykłych. czterdziesty dziewiąty aluminium, następnie siedemdziesiąty czwarty, siedemdziesiąty siódmy i siedemdziesiąty ósmy.
Kontynuujemy złotówki duże. osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty trzeci, osiemdziesiąty czwarty, osiemdziesiąty piąty i osiemdziesiąty szósty. Następnie dwa złote, dwa złote jagody. pięćdziesiąty ósmy i sześćdziesiąty. Następnie dwuzłotówki miedziane. siedemdziesiąty piąty, pierwszy rok bicia. Ale coś się tu poprzechylało. osiemdziesiąty drugi. Tu jest ostrość osiemdziesiąty czwarty i osiemdziesiąty piąty. Następnie dwuzłotówki małe. Tak samo jak złotówki występują w osiemdziesiątym dziewiątym i w osiemdziesiątym, i, przepraszam, i w dziewięćdziesiątym. pięć złoty rybak, uwielbiany przez kolekcjonerów. U mnie występuje tylko w siedemdziesiątym czwartym roku, czyli na najpospolitszym, ale który też osiąga wysokie noty cenowe. pięć złotych miedziane, siedemdziesiąty siódmy. Jest to jedyny mój egzemplarz. I później są pięć złotówki małe, aluminiowe, osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty. Tak samo jak małe pozostałe roczniki. Tu strona dziesięciozłotówek pierwsza. Z drugiej mamy dwóch Prusów z roczników siedem sześć i dwa osiem. Następnie liczba dziesięć złotych, miedzioniklowa, osiemdziesiąty szósty i dziesięciozłotówka. Nie, nie za bardzo fajnym stanie. To jest, o ile dobrze pamiętam, no teraz z głowy nie, nie wytrzasnę, ale było to jakieś połączenie metali. W jakimś bądź razie jest to dziewięćdziesiąty rok.
Nowotko, dwadzieścia złotych, siedemdziesiąty szósty rok ze znakiem mennicy, bo istnieje też wersja bez znaku. Chyba tak. Istnieje, bo mi się pomyliło przez chwilę z innym. Teraz dwadzieścia złotych liczba, osiemdziesiąty dziewiąty i dziewięćdziesiąty. Przepraszam. Teraz okolicznościówki, pięćdziesiąt złotych. Kazimierz Odnowiciel. Przepraszam, się rozpisali na pewnej grupie. Mm. Jest to jedyny rocznik tej monety. osiemdziesiąty. sto złotych, osiemdziesiąty siódmy. Kazimierz Wielki. Sreberko. trzydzieści lat P R L-u. dwieście złotych, siedemdziesiąty czwarty. I Igrzyska, siedemdziesiąty szósty rok. pięćset złotych Władysław Jagiełło. No i to się już nie liczy jako do P R L-u, ale tu mam taki żetonik do tele-, telefonu typ A. Więc to by było na tyle w tym odcinku. I no i tyle. Już nic więcej nie powiem. Miłego weekendu. Cześć.